Siemanko widzowie, witam was na kanale Saigi i dzisiaj obchodzę urodzinki na ANARCHI kropka G G. Y, Kilo, koledzy, weźcie się przywitajcie, bo tam was dużo jest.
Siemka.
Dobra, ej, tepnijcie do mnie C H trzy, tepnijcie do mnie C H trzy, zaczniemy sobie od Miał być live, ale ja z moimi umiejętnościami live'a to jestem debilem.
Tepam się. C H trzy?
Ja też tepam.
No dobra, tepnąłem.
Ja też tepam.
Tepnąłem wa-, dw-, trzy prośby, dobra, jest i C H trzy, dobra, na spawnie tutaj jestem, przed wami.
Dobra. Ej, Sagi, Sagi, ty nie wiesz, tak? Czekaj, poczekaj na ten C H trzy, poczekaj chwilę.
Znaczy ja wiem, że ty pewnie masz full net seta albo coś.
Nic nie otwieraj.
Yellow Ninja full net gdzie secie, kurwa, co jest taki nick full net secie? A gdzie Squeezy jest? A Squeezy <laughs> tutaj, siema, siema!
Ja
Dobra, widzowie, no i ogólnie to każdemu z kolegów dam po jednym kluczyku do epickiej. Yy,
O!
O, oczywiście.
O! Jej!
dobra. Dobra, ukośnik wymiana, ukośnik wymiana, czekaj, wymiana z Squeezy, czekaj.
Jeszcze swój flex potem
Z Squeezy, dawaj z wymiany z Squeezy. Squeezy, dzieciaku, jeden, wymianę dawaj.
git.
No dobra, wiesz co, masz też to.
Ej, powiem tak. Sa- Sagi, powiem tak, nie będę kłamał. Miałbym dwadzieścia tysięcy, gdyby ktoś mnie nie zabił.
A właśnie, co z tymi
Nie mam pojęcia
<laughs>
moimi, a
kto.
Przepraszam.
właśnie, co z tymi moimi itami, co z tej, w sensie, co z tą kasą, którą mi mówiłeś, że mi dasz? Ej, taki nick, wracaj tutaj, ja ci chcę te klucze dać.
Czekaj chwilę, te, teraz ci powiem tak. Czekaj chwilę.
Kurwa, ale wydałam na cię.
Nie no, ja autojumpa muszę sobie wyłączyć, ja wszystko pobrałem na nowo. Boże, autojump, Boże, kto
O, taki nick, siema.
A gdzie
tak wygląda?
Dobra.
wyłączyłeś minimapę? Wyłączyłeś minimapę?
O.
No oczywiście, że tak, ja nie gram w ogóle na
Jaką?
Debil.
minimapie. Chopie, ja od kiedy, ja od kiedy, chopie, tego bana dostałem, to ja w ogóle na minimapie nie gram. Ja od razu kiedy był na LOL, to ją wyłączyłem i serce też wyłączyłem.
To sprawa. To sprawa.
Mod na, mod na serca też wyłączyłeś? Mod na serce też?
No oczywiście, że tak.
Jaki?
Nie mam nic, chopie. Ja od tamtego
Ja...
Dobra.
czasu, co bana dostałem w życiu, już tego nie włączę, nie? Dobra, Squeezy i teraz jeszcze Yellow Ninja, Yellow Ninja, Yellow Ninja.
Weź mi powiedz...
Dobra, ty jesteś faworyzowany.
Dobra.
Ej, czekaj, czekaj, ukośnik trzy.
Ty dostaniesz dwa, znaczy co? Ty, ty nie wiem, ty coś. Dobra, <laughs> ukośnik, wymiana. Dobra, wymiana Yellow Ninja.
Czekaj, Sagi, ja muszę...
Dobra, ty ogólnie to też dostaniesz jeden kluczyk, jeden kluczyk też dostaniesz.
Sagi, ja coś ci dam.
E, to trzymaj jeden kluczyk tutaj. E, trzymaj.
Sagi, walnij wymianę.
Dziękuję.
No, y, dobra, i wymiana taki nick.
We, weź wyślij wymianę.
No. Uuu, dobra, za.
E, e, dobra, to ja mogę otworzyć pierwszy. Czy Saigi otwiera?
Mm.
Czy to otwiera pierwszy?
Dobra, dawaj, otwieraj, otwieraj. Nie, otwieraj pierwszą skrzyneczkę, zobaczymy, co ci poleci. I co dropnąłeś? Nie piszę nawet.
Czy mi ostatnio?
To głupio wygląda, ale to
Co, co dropnąłeś?
Ej, dobra.
głupio wygląda, jak my jesteśmy w tym.
Spodnie cztery trzy.
Dobra, ej, git, dawaj.
Nie no, zawsze git.
Oj.
To teraz, teraz, teraz Squeezy
Oj,
Zawsze git.
otwiera rzadko, teraz Squeezy rzadko otwiera i mówisz, co dropło.
W ręce trzymaj.
Nie, kur... Kurczę.
Bania.
Bania, cztery pewnie.
Bania cztery trzy, dobra, i teraz...
Ej, ej, to git, zaraz.
I teraz, teraz taki nick, dawaj, teraz taki nick, ty otwierasz.
Ej, to git.
Dawaj, ty otwierasz teraz.
To, to ja otworzę z animacją, co? Ja z animacją otworzę, to tak na spokojnie, żeby było.
No oczywiście, że tak, dawaj, dawaj, otwieraj, dawaj, jestem ciekawy, co ci wypadnie. W ogóle czemu was w naszym klanie nie ma?
Klata cztery trzy.
Czemu was nie ma w naszym...
Ej, to prawie cały set mamy. E, Ej, to Saigi dropnie, yy, czaj. Y, buty i będziemy mieli całego tego seta.
Dobra, to czekaj, to ja otwieram też jedną, żeby nie było. Dobra, i leci, leci, <laughs> leci, leci, i zobaczymy, co dropnie. I co potrzebujemy? Chłopie, drop mi co jest? Ej, chyba jedna z najlepszych rzeczy, bo zaczarowany przedmiot, to tego potrzebuję na miecz.
Yy,
Bardzo dobra rzecz.
ej, to git, to git.
No, bardzo dobrze.
A dostałeś jednego czy dwa?
Dobra.
Dostałeś jednego czy dwa?
Dostałem jednego niestety, dostałem tylko jednego. Chce ktoś z was motykę?
E, Ej, czaj, ja was zapytam, bo
Kur...
Macie, patrzcie, jaka dobra motyka.
ja zaproszę klan, zaproś,
Macie, jak, macie dobrą motykę.
Nie, bardzo.
Czemu? W ogóle czemu was nie ma w klanie X D?
zaprosić. Ej, weź się dołączyć do klanu.
Czekaj, wezmę sobie do, do jakiegoś lukera przerzucę. Dobra, do rynku sobie przerzucę te itemy, które mam przy sobie,
Czaj.
Weź mnie dodaj.
bo to jest tylko z openingu i te.
Dobra, już.
Dobra.
Ej, ale Sagi, przyznaj, y, byłeś pewny, że będę cały nederytowy, czy nie?
No, e, e, no, zaprosiłem was, połączcie.
Tak, byłem pewny zdecydowanie. Chłopie, przecież ty jesteś taki spocony.
Y, ukośnik.
Ej, czemu was w ogóle... Ej, Mikser, co z tym naszym klanem? W sensie Mikser to inna... Ej, jest rzut! Rzut jest! Idziemy na zrzut? Zrzut jest, są kordy.
No to dawaj, dobra, to idziemy.
Dobra, dawajcie, po odcinku idziemy na zrzut. To w ogóle będzie odcinek długi strasznie. Strasznie długi będzie to odcinek. Czekaj.
E, tylko, ej, ale ja sobie muszę itemy schować, bo ja w się nie pójdę.
Ja teraz też mam ity przy sobie.
W sensie, powiem tak, poszedłbym na ten zrzut, ale ja wiem, co tam się dzieje.
No, chłopie, my z Mikserkiem ostatnio tam byliśmy, ja nie chcę ci nic mówić i normalnie żeśmy sobie grali.
Dobra, idziemy.
Dobra, pięć emeraldów to mi to...
Ja też idę. No, zobaczysz.
No, wszyscy się tepniemy do Mikserka, bo on umie po kordach.
E, dobra.
W sensie, no, no w sumie tak pięć osób umie po kordach. Ale Mikser umie z nas najlepiej, on szybko tam dojdzie, więc...
Oprócz ciebie.
Jak knok dwa, to se wezmę w sumie knoka.
Tylko ja, dobra, ej, dobra, wiecie co, ja nawet nie biorę miecza, bo ja się tam nie zamierzam.
Dobra, a ja dla widza otworzę, a ja dla widza otworzę rzadkie skrzynki. Wait a moment, <laughs> gdzie to jest?
Dobra.
Dobra, rzadkie skrzynki.
E, okej, dobra, e, to okej, sklep.
Ja szczerze mówiąc, widzowie, liczę najbardziej na emeraldy i na te odłamki.
Dobra, no.
Dobra, lecimy. W ogóle do...
E, no, czekaj, trzy, cztery, no tepajcie, tepajcie.
Ej! No way! pięć dwójka!
Kilo pięć trzy trzy kupiłem.
pięć dwójka! pięć dwójka! pięć dwójka! Ale nie! Tepniemy, kiedy będziemy, będziesz obok zrzutu. pięć dwójka mi wypadła, panowie.
Ej, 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 to, ej, tepajcie mi, o dobra, nie, ej, bo mnie, ej, bo mnie w wakacje zrespiło, ja zginę.
Najlepszy drop.
Ej, ja zginę.
Co jest? Zaczarowany przedmiot kolejny. Dobra, ej, ale oddaję ta skrzynka, ale ta skrzynka,
<laughs>
Ty, dobra, nie zginę, bo żyję.
która oddaje, nie? O Jezu, o... Ej, dobra, już myślałem, że wypadnie coś gorszego. Myślałem, że enchant wypadnie. Dobra, lecimy dalej.
Eee, a co mi padło?
Proszę, nocz. Nocz wypadł! No way! Co jest? Ale ta skrzynka oddaje.
Jaki?
Jaki?
No nocz, no wiesz co to nocz jest w ogóle? Oj chuj, to znaczy...
A, dobra, <laughs> nieważne.
Nocz to chłopie koks.
Ej, to git, to git, no.
Segi, co ty powiedziałeś?
Perfekcyjne buty, ej, perfekcyjne buty też git. A co, ty już taki nie klecisz do mnie, nie? Jak powiedziałem, że koks.
Nie.
Ej, buty, buty i spodnie, buty i spodnie.
Nie, nie, tylko ja, tylko ja usłyszałem coś, czego widzowie twoi nie usłyszeli.
No to dobrze, że nie. <laughs> Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze klata i będę miał full seta. Oj, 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 oj.
E, no dosłownie. E, dobra, ja już prawie jestem.
Dobra, oj.
Znaczy no, trochę mi jeszcze zostało. Cz- cztery tysiące kratek, ale ten dwa jeden to to szybko zleci.
Proszę, zaczarowany! No i... Dobra, czekaj, kto, kto tu zaczyna? Czekaj, ten ma enchant, ten ma ity, ten ma potkę niedziwalności. Tak, który tutaj zaczyna? Ten wygląda, jakby zaczynał. Zupełnie tak nie wygląda, ale masz ten enchant. <laughs> Aha,
Czekajcie, ja
Kurde.
podpalił mu jeszcze jeden jakiś typo, no to fajnie.
idę jeszcze na szybko zobaczyć.
Dobra.
To nieźle.
No!
No dobra, spodnie. Kol trzecie spodnie mam. Jeszcze trzy kluczyki mam. No to proszę, bania, albo miecz. Miecz, co jest? Kolejna pięć dwójka mi wypadła.
E, ej, to nieźle.
Poddaję, totalnie.
Ej, to super.
Żaden syf nie wypada, bo raz mi enchant wypadł. Żadnych biblioteczek, żadnego syfu nie ma. Co jest? Kolejne spodnie, chłopie.
Ej, to super. No widzisz, no na urodzinki anarchist prezent sprawia.
O nie, teraz nie odnowię. Ojajaj, teraz nie odnowię. Dobra, ostatni, ostatni leci, ostatni leci, ostatni leci.
Jeszcze powiesz mi, że bedrock epickiej.
Kurde, już dwa zaczarowane przedmioty.
Jeszcze voucher na G W P dropnął.
Zawaliście, zawaliście. Dobra, idziemy sobie do
A wiecie, co wam powiem?
No co?
No.
Powiem tak, y, lepsze jest to, że za dwa dni są moje urodziny.
O!
O, co jest?
I-
No.
To nie.
No to co, też kupujesz klucze dla widza, tak?
I, i, mo- i wtedy może być ciekawie.
Też, też kupujesz dla widza klucze.
<laughs> No właśnie się zastanawiam. Właśnie się zastanawiam, nie?
Dobra, ej, jesteście gdzieś tam przy tym już?
Y, No ja mam, ja mam jakieś trzy tysiące kratek zostało.
Dobra, czekaj, dwa, dwa, zrobię, zrobię dwie wróżby, zrobię tylko dwie wróżby.
Okej.
Jedną skipnę, drugą prze, drugą ten, jak to się nazywa? Drugą, dru, dobra, wie, wiecie, dru, drugą, drugą zrobię tą, drugą, jedną zrobię tak, drugą skipnę.
Jak skipniesz, to nic nie będzie. Jak skipniesz, to nic nie będzie raczej, wiesz, bo skipnie dwa.
Ej, dwa koksy, dwa koksy, dwa koksy. Dobra, skipnąłem, skipnąłem trzy
E, No to chyba ty.
Uuu.
zaczarowane przedmioty, skipnąłem trzy zaczarowane przedmioty.
To trochę gówno jak epickiej.
Okej.
Szczerze? Nie wiem.
Mm.
No, no, no dobra, żartowałem, no, strasznie głupo. <laughs> Dobra, T P A, T P A Yellow Ninja. Ty, ty już nie jesteś mikserem, jesteś teraz jakiś Yellow Ninja.
Tapajcie wszyscy od razu.
E, Za, za chwilę tepnę, za chwilę tepnę, bo ja muszę jeszcze coś sobie ustawić.
W ogóle co jest z klanem? Ej, co jest w ogóle?
Selekcja.
No jest klan normalnie, Seja. Zaproś tego, zaproś, zaproś kolegę naszego, tego.
No zaprosiłem przecież.
Dobra.
Mnie też.
No ale Squeeziego zaproś, ja cały czas był w tym.
No przecież zaprosiłem cię.
No to dołącz Squeezy, co ty robisz?
No zaprosiłem.
Dobra, ej, gdzie to jest tak w ogóle?
A mnie zaprosiłeś? Bo nie wiem w sumie.
Gdzie to jest, bo ja nie wiem, ja nie chcę się w netherite wpierdzielić, panowie.
Czekaj. Mm.
W ogóle nie jest taki.
W sensie, powiem ci tak, Sagi, y, jestem nederytem i mogę ci pomóc z innym nederytem, jeśli bardzo pragniesz.
Dobra.
<laughs> Tylko, tylko że ja refów nie mam.
Jezu, ale mam lagi. Ej, tu leci, ale to, to z klanu, to z klanu <laughs> naszego. Ja myślałem, że to już jakiś typ pierwszy lepszy. A to z klanu leci. Kto to leci w ogóle?
<laughs>
Mikserek leci. Dobra, ej, ale git, że mam to Reaperol, zaraz z tego skorzystam. Gdzie ty być?
Ej, ej, no ta, to jest akurat mega.
Ej, Damianie, gdzie ty jesteś? Ty tak o, zniknąłeś. Ty tędy poleciałeś? Jezu.
No bo ja lecę cały czas.
No jak lecisz, jak ty mi nagle zniknąłeś?
Ale o co chodzi?
Albo ja jestem ślepy i będzie tak na odcinku, jak to sobie taki przed mordą przelatujesz.
Nie wiem. Ej, ej, bo ogólnie zostało sześć minut, nie, nie wiem, czy zdążymy.
No jak, jak zdążymy na pewno, jeszcze będziemy czekać tam. Ej, taki nick się do mnie tepa, ale ja nie wiem, kto
Nie no.
Tepam się, tepam się.
jest mikserek. Dobra, czaj, jeszcze.
Jakieś cztery tysiące kratek zostało.
Tepaj, tepajcie do Yellow Ninja, tepajcie wszyscy do Yellow Ninja, wszyscy naraz, tylko tak la, razem następnie jakoś.
No, jak się nie tepają, jak się nie tepają wszyscy razem, to ciężko, wiesz?
Okej.
I do przodu. Patrz tutaj, widzisz?
Gdzie ty jesteś? Dobra, widzę, widzę, no.
Tepam.
Nie.
Dobra, czekaj.
E, masz trójząb? Masz trójząb, nie?
No jo, jo, jo.
Mm. Ej, chłopaki, jak dołączyć do klanu tak B T W?
Dobra.
Bo ja upośledzony
No klan, ukośnik
Chyba dołącz jakoś
jestem.
klan dolacz, ukośnik klan dolacz i s a y e, saje.
tak. A je, S A E.
Okej.
Nawet nie wiem, co to właściwie wymyśliłeś, Yellow Ninja, ale to spoko w sumie nazwa.
<clears throat>
To jest spoko pseudonim, nie?
Wiele co?
<laughs> Jakby... Czemu mi się tak to baguje? Ej, Trident mi się baguje jak ciul, nie?
E,
Nie mogę w ogóle Tridentem latać. Nie wiem dlaczego.
może, może teraz...
Ja tam na to bez problemu.
Stary, może zwalony teraz jest.
No właśnie chyba...
Ej, ej, dobra, no, zdążymy, zdążymy.
Gdzie ty jesteś? Znowu cię zgubiłem, bo mi ten Trident tak do dupy działa, że szok jakiś.
No bo nie umiesz latać trade'em.
No ale serio ci mówię, dobra, mam cię.
Ej,
Ale serio, jakoś tak mało kratek, jakieś dziesięć kratek do Tridenta, a zazwyczaj to leci się... No właśnie, tak? Nie wiem, jednak działa, ale jakoś, jakoś dziwnie, nie wiem, nie wiem, dobra jest.
A, no to nie.
Ej, tepnijcie!
Dobra. Ty do mnie tepasz?
Coś tepaj.
Dobra. To tepajcie się do Yellow Ninja, wszyscy się tepajcie do Yellow Ninja. Ja nie chcę mieć... Kurwa, ja to zaraz przypał będę miał pewnie.
Dobra,
czekajcie, weźcie mi
Tepłem.
tepłem was. I do przodu lecę.
powiedzcie... We, weź ktoś mi napisz na M S G, jak się nazywa ten ten. A dobra, już widzę.
Łochu!
S, A, Y, S, C, A, Y, S.
Ja pier... Dobra, Yellow Ninja i tepnij mnie Yellow Ninja, bo ja prawie zdedałem ogólnie, wpadłem sobie do jakiegoś pierwszego lepszego trapa. Znaczy trapa, no, jakiegoś gówna.
Ukośnik doł.
O, Squeezy się ma.
Ej, dobra, jednak ja zdążyłem, bo tutaj nie ma wody.
No i dupa. Kurde, nie, mam
A,
Jedno pytanie.
jakiś typ
a mam jeszcze prawie
Jak kurwa
Będę was
kratek.
dołączyć do klanu?
knokał zaraz przez tę górę.
Ej, no, no.
Czekaj, mogę cię tak knoknąć do góry? Nie, nie mogę.
No, no możesz, czaj, no dawaj.
Ale przecież... Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, bo ja muszę wejść na to upośledzone.
E, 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 taki nikt nie ma jak coś. To mnie
Czekaj.
O,
Czekaj,
jakiś debil.
dobrze.
no, no i po co? No ja bym cię tam knoknął. Dobra, knokam cię. Bum. <laughs>
No chyba nie.
No chyba tak.
Knokaj, knokaj, dawaj.
No, wait a second. Zium. Aha.
Ej, dobra.
No, o, nice.
Ej, poleciałeś?
Teraz wyleciałem.
Ach, no i cię też.
Tam, no, poleciałem daleko.
Dobra, to leć, to leć, ja się potem tepnę.
E, <clears throat> ej, chłopa widzę. A nie, dobra, to chyba nas.
Ej, weź się pij, to ja już, ja już serio myślałem, że chłopa masz.
Ui.
Ej, ale to weź mnie tepnij może, co?
Ej.
Czekaj, zaraz do ciebie wyślę teleportację, to weź mnie tepnij od razu.
Bro.
O, ziu.
Ej, nie wiem, czy zdążymy tak szczerze.
Ej.
Dobra, zawijamy zrzut.
Mm.
Oj, dobra, to jest jakaś woda. Woda jest jakaś. Woda jest jakaś, no. Może zdążymy.
Tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie, tepnij mnie, spam, spam tepakcem, spam tepakcem. Dobra, git, leć. I do przodu mam lecieć, do przodu, do przodu?
Dobra.
Do przodu, do przodu. Gdzie jest ta górka?
Mhm. A, kurde, mała ta woda.
No jest.
Uuu, full netherite'ik tutaj się pojawił. Mała ta woda jak, jak twój trzonek.
Siema. Ej, czy tylko ja lecę full M D?
Ej, wodę mam.
Wodę masz?
No jo, na, w sensie nikt z nas nie wziął full nether, nie?
Tak.
Bo ty pewnie i tak zdedasz się, bo ja to nie, że ja, ja bym zdedał na przykład swoim setem.
Ej, dobra, mam pomysł.
Ej, dobra, woda jest, dawaj szybko. Ej, szybko dawajcie tej wody.
Dobra, no lecimy na tej wodę, lecimy na wodę, lecimy na tą wodę. Dobra.
E, tysiąc kratek. Tridentem, tridentem zdążymy, jak będzie woda.
No czemu to tak nie leci, no? Jakby...
Stary, może masz
Nie, tylko tak, tylko tak
Mi tam dobrze.
zbugowanego tego trybu.
górą się da, tylko tak górą mi leci.
A
Dobra, i pod wodą mi nie leci, tak jak zawsze mi leciał. Serio, teraz mówię.
stary, to może weź tam, weź może jakby, mm, nie wiem, schowaj Tridenta i znowu jeszcze raz go wyciągnij, bo może po prostu jest zbugowane w ekwipunku.
Nie wiem, może offnę na chwilę. Nie wiem, może... No właśnie, jakoś tak dupa, no, zbita. Lata mi sama.
Ej, ej, ja nie mam bloków. Weź mi rzuć. Ej, weź mi rzuć na dół bloki.
Też nie mam bloków! Ja jestem głupi, bo ja się na opening przygotowałem, a to zrzut się pojawił. A miałem, no i co, nie było...
W sensie ja mogę,
Ej, kurde.
ja jakby,
A,
Ej,
Ciul.
no, nie
ojej.
Ja nawet nie wiem, gdzie to jest.
zdąży.
Czekaj, jakie to są kordy.
Ej, ej, <clears throat> nie wiem. Nie no, może zdążymy.
Trzy,
Tysiąc, pie, trzysta kratek zostało.
trzy tysiące.
Ej, jak czaj, y, X.
Cztery tysiące. No jak trzy, jak trzy?
Jakie kurwa trzysta, osiemset.
No bez kitu, nie?
powiem tak,
Dobra, ej, tepnij mnie, be- ej, tepnij mnie. Dobra, ja lecę. Może się jeszcze uda.
Też lecę sobie.
y, poleciałbym z
Jak się osiem?
Ale...
wami, ale coś czuję, że
Co to jest w ogóle?
A jak nie, to pójdziemy, może tam jakieś ity będą, może trapa zrobili, to sobie weźmiemy ity.
No i gówno! W ogóle ostatnio ten e, anarchiczny kilo zgarnąłem z zrzutu.
Ta, no dosłownie.
w sensie powiem tak, jak chcecie, to
Ej, ej, dobra, jak miał
W sensie
lećcie, ale ja coś czuję, że...
wiaderko wody, to na S.
zabiłem, o tak, bardziej o tak, zabiłem, nie zgarnąłem, bo to zabrzmiało, jakby udało mi się otworzyć skrzynkę, nie, nie, nie.
Kurde, nie, nie no, y, gdybym miał wiaderko wody, to na S byśmy zdążyli.
No, dosłownie.
Uff.
Ojej. Dobra, gówno, nie zdążyłem chyba.
Y,
No to...
Chyba żebyśmy... Dobra.
nie, dobra, ja, ja jeszcze lecę.
pięćset kratek to
Ej, gdzie wy jest, jesteście?
Ej, pięćset kratek, dobra.
Dobra, to tepam do ciebie, Yellow Ninja, bo ja sam nie wiem, gdzie ja jestem i co ja pierdzielam.
Ej, B T W ja jestem na koordach y, pięć tysięcy czterysta czterdzieści dwa na siedem tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ty X D, ja tu przed chwilą byłem, tylko że ja poszedłem tam bardziej, tam, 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 tam w prawo.
Osiem.
Mi się tak wydaje, że...
Jeśli tu będzie woda u dołu, to zajebiście.
Ej, dobra, mi, minut...
No to dawaj, dawaj, dawaj.
To zdążymy.
E, woda jest?
Jeśli tu będzie woda.
Dawaj, dawajcie, dawajcie, tepajcie jak coś do Yellow Ninja. Jak coś to tepajcie do Yellow Ninja.
trzysta
Do Yellow Ninja tepajcie.
pięć.
Gdybym miał refy, bym z wami poleciał, ale ja bez refów tam nie lecę,
Ja, ja jestem w wodzie.
Ja ci rzucę refy!
nie ma szans.
Ja bym ci rzucił refów, ja mam pięćdziesiąt jeden refów. Tylko że ja, ty nie zdążysz, ja chcę szybko złota zgarnąć.
E, trzy... E, e, trzysta kratek zostało.
No i ciul.
dwieście kratek. Zdążymy, zdążymy.
Ciul, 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 nie zdążymy, nie zdążymy.
Zdążymy jak chuj.
Nie no!
Nie, no, trzydzieści
Nie,
Nie
sekund zostało.
Nie.
zdążymy, trzydzieści sekund!
sto pięćdziesiąt kratek. sto kratek mamy.
Dawajcie, dawajcie, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Kurde, jakbyśmy mieli te wiaderka z wodą, to tridentem by
nie, to jest za daleko, chłopaki.
O, już widzę.
dał radę.
Widzę.
Widzisz?
Uuu,
Dawaj, wbiegaj ktoś!
Zdążymy.
Wbiegaj, wbiegaj, wbiegaj!
fulama, fulama, fulama.
Typa mam jakiegoś.
S T P P.
Dobra, chodź taki nick, gonimy tego typa, gonimy tu tego typa. Nie wiem, ja chcę.
Ale ja tutaj mam chłopa, ja go zabiję. Ej, zabić tego chłopa czy nie?
Możesz, jo, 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 zabijaj każdego, kogo się tylko da. Ja ci zaraz rzucę refy, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś za bardzo. Czekaj, bo mam tu jakiegoś typa losowego.
Yy, biję chłopa.
Wiem.
Aha, chłop lognął.
Ile tu jest typów?
Ej, idzie ktoś do mnie? Ja mam tutaj diaksa.
E, o, bo,
Ej, bo...
Ej, idzie ktoś do mnie, bo mam...
ja, o Boże.
Ej, nie, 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 tu jest tyle netherite'ów, ewakuacja, ewakuacja, ja bym bił jakiegoś... Dobra, ej, sfokusujmy się na jednego diaksa.
Dobra, G G. Zginąłem. Zginę.
Serio?
Zginę.
Od kiego? Od kogo? Nie, nie, to jest netherite jakiś właśnie.
Netherite jakiegoś. Zginąłem. Zginąłem.
Nie, to ja wpadłem do jakiegoś cave'a, czekaj, czekaj, czekaj. Wylatuję stąd. Jak tylko się uda.
Dobra, e, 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 to dobra, Saigi, otwierasz te skrzynki do końca?
No o co chodzi? Ale mnie baguje. Baguje mnie.
Ja walę chłopa jakiegoś B T W.
Dobra, ciul, ja uciekam, ja uciekam wodą, tak wszyscy.
Ja zginąłem, nie wiem.
Ja nie wiem, to są ludzie, ja w tych ludzi chcę.
Ja walę...
Czekaj, ci mi się wydawało, czy gościu miał kratę?
Ja...
Czekaj, czekaj.
Y, Ja walę chłopa, który ma trident, ale on mi ucieknie.
To jest netherite?
Ej, Saigi, ja się tepam.
Kurwa, dobra, masz rację.
Dobra, czekaj, guzik T P akcept. Dobra, to pytam cię, to pytam cię, do góry, do góry, do góry, do góry. Góra, góra.
Ucieknie.
Czekaj, dobra, jakiegoś losu.
Ej, nie mam bloków.
Dobra, tego Matika biję, ja tego Matika biję. Matik, Matik. No nie, on to chyba.
E, cześć, sklep sobie szybko muszę kupić. Nie, nie zdążę chyba sobie kupić temu.
No i ciul, to jest jakiś netheryt, który wszystkich rozdupca, nie? Jak chce.
Dobra, trident mam, jeszcze tylko miecz muszę
Weźcie.
Tu jest typ z elką.
kupić.
Typu z elką. Oj, zaboli mnie. Oj, zaboli mnie.
Czy do mnie ktoś leci?
Ciul, węgiel się wisi.
Leci do mnie.
Dobra, nie ma co, ewakuacja chyba, co? Jo, ile tu jest typów na tych tridentach się...
Dobra.
Ty!
Ty, rozpruwacz. O patrz.
Przyleciał do mnie jakiś netherite chyba.
Goni mnie. Go, e, goni mnie. Czy mnie zawsze muszą gonić typy z elką?
Yy, nie dałem rady zlogać, bo miałem jakiegoś balaga.
Ja widziałem go.
Dobra, jelo. Ja nie zle... ja chyba zledam. Znaczy, znaczy nie zledam raczej, bo mam sobie perłę, ale, ale no... Kurde, no chciałem zlogać, ale... Dobra, git, zostawił mnie.
E, p, e, po, pomóc ci?
Szacun. Eee, co? Jaki szacun?
Zloga.
Gdzie? Czekaj, to jest kałamarnica.
Zlogałem.
E,
Ja zlogałem.
Y, Ja nie, ja się biję,
Ej, za mną leci
Mam gościa w kratce.
ja się biję z chłopem.
jakiś diaks.
Y, Tepaj się, tepaj się, tepaj, tepaj się, mam jednego diaksa.
Nie, nie, czekaj, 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 cicho, cicho, cicho. Goni mnie jakiś typ, la sobie, la, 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 la.
Ej, bo ja zginę. Ty, bo ja zginę.
Ja pa- Nie.
Goni mnie, no. No i
Nie wiem.
Zginąłem.
po co on mnie goni?
Aha, nie, ja, ja zgłaszam chłopa. Zgłaszam chłopa.
Czemu? Za co?
Ale za cheata czy tak osoba?
Y, Gościu za...
Czemu?
y, Gościu mnie zabił, mimo że miałem full na deseta, to ten gościu mnie zabił, o tak obił mi po pięć serc.
Ajaj.
Nie mów, że miałeś reseta.
A miał diakseta.
Nie.
A ty reseta ubrałeś.
Ja zgłaszam go.
Ojoj.
Ej, ja chyba zginę też, jeszcze raz.
Ja zlogałem, bo
A e, d- dwóch chłopów ciebie.
mnie jakiś diaksiu gonił, ale za nim pewnie nederyty już leciało.
Ja się vlogowuję. Ja się logam. Ja, się- ja
Nie, ja zaraz się chyba
Mnie goni
vlogowuję się.
Ja się zaraz vloguję, ja się zaraz vloguję.
serio wkurzę, odpalę.
E, e, albo mnie goni trzech chłopów, bo w pojedynku by sobie nie dali rady.
Ja, ja...
No właśnie mnie też go... Najpierw mi goniło w ogóle jakiś netherite, nie wiem, ja się wlepiłem w jakąś wielką masówę, a potem jakiś diaks za mną leciał, ja się bałem, że nethery zaraz przyleci, jak mnie hitnie, więc sobie zlogałem tylko. Dobra, ale chyba się vloguję, bo mnie wkurzy tam. Jak on będzie na mnie czekał, nie? To będzie takie chamskie. Oj, oj, oj. Dobra, vlogowałem się. Chyba nie czeka. Chyba.
Y, Yellow Ninja, weź daj dziesiątkę.
Czekaj, bo...
Spoko.
Dobra.
Czekaj, bo mnie gonił chłopy.
Zoom.
Ja chcę opening
A chłop,
Spoko.
dokończyć, ja chcę
a chłop męży.
Ale
opening dokończyć.
No to dobra, to dokończamy opening i ci pożyczę dziesiątkę. Spawn.
y, mi, mi z epickiego dropu akurat zaczarowane przedmioty trzy.
Czekaj.
Słabo moim zdaniem.
Yy, no to ja to sobie otworzę epicką skrzynkę jedną.
O, dobra.
Yy, no, sobie otworzę jedną epicką skrzynkę.
Otw otwieracie epickie, dawajcie, otwierajcie epickie, otwierajcie epickie.
W sensie pięć procent, ale moim zdaniem słabo.
To może na kiedy indziej zostanie.
E, to i C H, y, C
Je,
Wydro- wydropi- Oj, wydropiłem totem, wydropiłem totem.
H jeden. C H jeden. C H jeden.
Dobra, y, C H jeden, chodźcie.
ale
Dawaj.
A może, nie wiem, C H trzy było fajne, C H trzy mi skrzynkę oddawała, ale dobra, wszyscy tu jesteśmy. Dobra, chodźcie C H trzy, chodźcie C H trzy, bo to jakiś typa jest jeszcze.
E, no.
O, C H trzy nikogo nie ma, zarobiście. Chodzimy na
Yy,
pa, patrzcie
skrzyneczkę.
no to otwieram.
to.
No to bez animacji, otworzyłem.
I co?
Nie wiem, dwa koksy. No, dwa koksy.
Dobra, no to tak.
Mi, mi dropnął totem.
Nie, dziesiątka?
I cztery perły. Ale ty.
Nie, cztery perły! Ej, ale byłem pewien, że dziesiątka wypadnie, nie?
Też, też cztery perły.
Dobra, lecimy, lecimy dalej. Dobra, ej, są dwie części nederytowe do wydropienia i pięć serc. Oczywiście, że pięć serc, bo po co mi są nederytowe części?
To możesz mi dać.
Nie, ja już sobie użyłem, bo ja ostatnio zdadałem, jak się tepałem do ludzi. Dobra, i lecimy z...
Mi- Mikser, weź, weź mi daj tą dziesiątkę, ja wykopię sobie na dziesiątkę, ja się poddaję.
O Jezu, o Jezu, ale to nie... Dobra, chociaż tyle, chociaż tyle, chociaż tyle.
To zaraz, zaraz tam patrzę.
Dobra, ostatni, ostatni...
Dobra.
Ajajaj, już mi się odciewa normalnie. Les! Dobra! Perfekcyjnie tego, co jej brakowało. Anarchiczna bania, let's go!
Nie mów, pokaż.
Let's go! Akurat mi brakowało anarchicznej bani do kompletu.
Ej, ale to,
Ej, czekajcie, chłopaki, ale to nie jest możliwe.
No i teraz więcej warte.
Ej, chłopaki, ale to nie jest możliwe, żeby gościu mi zadawał y, ten zwykły diaks z mieczem pięć, pięć trzy trzy, żeby mi walił, y, pięć dwa trzy, żeby mi walił po pięć serc.
No.
Jakim cudem on to zrobił niby?
Jest możliwe. E, siłka.
No, ale...
Jeśli, jeśli ma dużo obrażeń na mieczu i ma stręwa wypitego, no to może ci bardzo
E, no.
cztery, cztery K trafiłem, czyli raczej
dużo walić.
A, no to
I cztery K.
oddało, raczej oddało, bo epicka...
dobra, no to możliwe.
Raczej...
Nie no, git, cztery K to zawsze git.
No, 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 bo wtedy, wiesz, oddało to jakby ze dwa klucze. No, czemu tyle, czemu tyle razy tak blisko było do dziesiątki?
Ej,
Chyba ze trzy razy było tak totalnie blisko do dziesiątki, no. Ajaj, ale to boli. Dobra, jedno skipnę.
Y, y, ej,
Oddał!
Bania jest warta,
dobra,
Ej, dobra, git.
bania jest warta więcej niż dziesiątka.
Skip oddał. Lecimy dalej. Dobra, nie ma nawet jednej anarchicznej.
y, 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 ja się, ej, tepam się do ludzi, tepam się do ludzi jak ktoś.
Dobra, to otwórcie. Ty się tepasz?
weź daj tą dziesiątkę, to ja sobie pójdę kopać.
No jak z...
No to już się daję, tylko nie zgin.
czwarty, albo czwarty raz obok dziesiątki.
Nie zgin, stary, spokojnie.
Cztery serca. Dobra, jeszcze jedno skipnę dla widza.
No tepaj się, czekaj, jak powiem już tepaj.
Jak skipuję, to totemy wypadają w ogóle. Jak skipuję, to totemy.
No tepaj, no tepaj.
Ale o kurwa, ale wszyscy mnie tak przegłuszacie, nie?
Tepam.
Bo wiem jak to.
Ej, ale nie wiem, to gościu musiał mieć ten.
Proszę, anarchiczny miecz, jest losowanie. No i cię dobra.
Y, y, wiesz co, y, y, <clears throat> po, y, pożycz sobie całego seta, żebyś nie zginął, ale później masz mi go oddać.
Ja pier...
Tak żebyś pożycz sobie całego seta, ale, ale później masz mi go oddać, nie?
Chyba do... Czekaj, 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 czekajcie chwilę. Raz, dwa, trzy.
Ej, to, ej, ale to daj mi, ty, to daj mi seta cztery trzy, a sobie weź tego, bo...
I...
Albo dobra, eno.
A, czekaj.
Dobra, czekajcie, jeszcze raz.
Dobra, to...
Otwieram jakąś losową skrzynkę epicką, ale znowu to...
Dobra, dzięki.
No i weź sobie dziesiątkę, nie?
Dobra, sześć tych, sześć zaczarowanych przedmiotów.
Dobra, to resztę wiesz.
<clears throat> Ej, dobra.
Proszę!
Y, y,
Anarchiczna klata i...
No.
y, tepaj do ludzi.
Nie! No nie, no znowu!
Y, tepa, te,
No nie! Ale to było takie bliskie, było czek na cztery, na, na cztery, na, wiesz, na cztery K, anarchiczna klata, a po, po anarchicznej klacie był anarchiczny miecz i dropnęło mi cztery K.
Kio. Y, Ej, czekajcie chwilę, byś tepał do chłopa jakiegoś, nie za...
No i, no i nawet nie, no i nawet nie ma co oddać w ogóle.
Dobra, czekaj. T P A...
Dobra, koksy, ale ty, ale...
Dobra, T P A Sucz. Y, y, tepam, tepam się do chłopa.
Y, Weźcie mi ktoś
Ej, te, cio,
I ostatnia,
powiedzcie, jak się...
cio, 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 tam się.
ostatnia, ostatnia, ostatnia z tego openingu.
Mm.
Dobra, ale gówno wypada, gówno wypada totalne, nie? To mam wrażenie, że jakby anarchicznej nawet nie otwieram, anarchicznej nawet nie otwieram, znając mnie szczęście, to mi wypadnie check, nie, jakieś szesnaście zaczarowanych przedmiotów albo osiem koksów i tyle.
Ej, ej, wrapniesz mi seta?
Dobra, zginąłem.
Ale anarchiczne chodzą po trzydzieści tysięcy na schodzą, więc lepiej otworzyć, tak według mnie. Jak ci dopnia na set dwa część, no to...
Czaj, czaj, rynek.
Otwórz.
Nie,
O, otwórz.
Ej, w ogóle się zastanawiałem, czy jakby, jakbym, nie wiem, jakbym nie dał anarchicznego klucza i pięciu epickich, to czy by ktoś się ze mną na, na Elkę nie wymienił.
nie, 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 nie.
Nie ma szans.
Myślisz?
Nie, jaka na
Miecz anarchicznego.
Nie.
klucz trzydzieści czterdzieści koła kosztuje.
Dobra, dobra, dla widza, ale dla widza. Teraz tak naprawdę, widzu, jeżeli teraz nie zostawiłeś łapeczki w górę, to teraz musisz zostawić po tym, a jeżeli zostawiłeś, to zostawiasz suba.
E, no dawaj.
I...
Zostawiasz, no.
I lecimy.
Dawaj. Ej, Schezy, ty dołączysz do tego klanu, czy nie?
Bum, lecimy, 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 lecimy i gówno książka, książka.
Ja już dołączyłem.
Książka szybkości. No ale nie oddało zupełnie.
O, to gówno.
Tak jak mówiłem, że nie odda. No i gówno.
Ej, Schezy, ej, do klanu dołącz.
No i chu... Znaczy...
Co?
Klan dołącz, y, y, Sae.
Nie mam.
Ale ja już dołączyłem.
C A E E.
Tak nie oddaję, że ja jeszcze muszę pięć epickich otworzyć, bo nie wytrzymam, nie?
Ej.
Zaraz mnie coś zje. Klata
No,
Nie mam
anarchiczna jest
y,
zaproszenia! Nie mam zaproszenia.
Proszę, klata!
jeszcze raz, no.
Klata anarchiczna! Let's go! Let's go!
Pokaż. Pokaż. Załóż ją, zakładaj ją. Dołączyłeś czy nie dołączyłeś?
Let's go, let's go, let's go.
Ej, Sagi! Sagi!
No.
Repnij mi seta, repnij mi seta.
No zaraz, czekaj, bo teraz...
Repnij mi seta.
Teraz otwieram kolej... Buty są do wydropienia, czekaj, i miecz jeszcze, ale dobra,
Cześć. Jest ktoś z voice'em?
Trident. Jakiś debil jeszcze na wyjściacie, czekaj.
Mm.
Proszę. Nie, buty, buty, buty. Co? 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 Zaraz się popłaczę.
Co, co się dropło?
Ale to nie oddaję.
No Schezy dołącz do tego klanu.
Kolejny totem. Ej, co się dzieje? Ty, co mi dropnęło?
Y, <clears throat> Schezy, ukośnik dołącz, y, ukośnik klan dołącz C A E E.
Aha, anarchiczny łuk! Ej, anarchiczny łuk mi teraz dropnęło. Anarchiczny łuk. Jakoś dziwnie mi się zbagowała skrzynka i anarchiczny łuk dostałem.
To gówno. No czy...
Nie, ja lubię anarchiczny.
Jeszcze...
Ej, książka nie podpalenia! Ale oddało, ale oddało, ale oddało.
O, to jest, to jest, to, to, to jest warte jakieś dwanaście koła.
Nie podpalenia. No dobra, tutaj oddało. No dobra, to co? Będziemy kończyć ten odcineczek. Jeszcze pięć epickich sobie zostawię. Może na sprzedaż czy coś. Co nie? Czy otwierać? Nie.
Otwieraj. <laughs> Dla widza.
Nie! Dla widza, ale jeżeli nie zostawiłeś teraz suba, to się wstydź. Ja pier... O Jezu, Jezus Maria, osiem, osiem refów z epickiej, ja zaraz się serio powiem.
Dobra, otwieraj już wszystkie.
Ja już pół
Dobra, ostatnie trzy klucze mi zostało.
Schezy dołącz do klanu.
Nie, no zaraz się popłaczę.
Giewip ci dropnie.
Nie, osiem refów teraz znowu dropnął.
Giewip ci dropnie.
Daj mi otworzyć, ja ci Elkę wydropię.
osiem, osiem refów, wy się zamknijcie.
Ja ci Elkę wydropię.
Wy się zamknijcie, osiem.
Ej, daj, daj mi jedną, jak Giwipa wydropię. Jak nie, to oddaję totem.
Nie, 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 ja zaraz się wyrzucę, ja zaraz wyrzucę komputer przez okno. Trzeci raz z rzędu mi osiem refili wypadło. Ja wyrzucam teraz komputer.
Da, daj mi klucz, to ci Giwipa wydropię.
To chcę totem, bo sprzedaję.
Mówię ci, no scam.
Ty, weź się nie zesraj, weź się nie zesraj, bo ja się zaraz zesram. Kolejne osiem refili.
Ej, ty mordko, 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 chcesz kupić totem?
Jakby, jakby coś
Ej,
Bardzo bym chciał sprzedać.
ci dam s- drop z klucz. <laughs>
ej, Sagi...
No Schezy, napisz tą komentarz, ci napisałem.
No i po... Dobra, ej, ostatnia, ej, ostatnia skrzynka oddała.
Chyba nie, dobra, spierdzielaj.
Kolejne niepodpalenie, kolejne niepodpalenie i wszystko poszło już, wszystko, cały opening poszedł już.
Jaką komendę?
Schezy.
Ej, Sagi, Sagi, ty mówisz, że ty się
No.
No
popłaczesz, to ja straciłem full anarchicznego seta, jeszcze,
to.
Nie dołączyłeś.
jeszcze dziesiątkę i miecz.
Dobra, ciul.
Dobra.
Dobra, coś się widzowie.
Lepnij mi seta.
Dziękuję. Jeszcze
Siema.
Lepnij.
ci będą mi teraz ubić. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Myślę, że odcineczek wyszedł spoko. No i